Łukasiewicz to miejsce, które łączy przeszłość z przyszłością. Dlatego wspólnie z dziećmi świętowaliśmy dwusetne urodziny naszego patrona, Ignacego Łukasiewicza. Może był z nami jakiś przyszły wynalazca, który dokona przełomowych odkryć, podobnie jak pan Ignacy w dziewiętnastym wieku? Zapytaliśmy naszych gości o ich zainteresowania i plany. Posłuchajcie.
Moim ulubionym przedmiotem jest ogólnie biologia. Myślę, że może też mi się spodobać chemia albo fizyka. Jeszcze nie wiem, które z nich będzie lepsze, bo jeszcze ich nie mam, ale będę miała za rok. Najchętniej bym została weterynarzem albo osobą, która bada kosmos.
Interesuję się przede wszystkim e, historią i biologią. Ja mam coś takiego, że oba te przedmioty mnie na maksa interesują. Nie umiem tego wytłumaczyć, bo to nie jest właśnie bardzo typowe połączenie, ale zawsze jest trudno mi się zdecydować, co tak naprawdę chcę z żyć, w życiu robić, bo wiem, że na pewno coś z tego, ale mam takie, no kurczę, ale jakby y, te dwa przedmioty nie, nie dadzą się tak razem połączyć jakoś płynnie, więc będę musiał kiedyś zdecydować. I teraz sobie uświadomiłem, że muszę zdecydować już za chwilę, bo liceum ma jednak bardzo duże znaczenie.
Ja najbardziej lubię w szkole plastykę, aczkolwiek jestem e, wszechstronna i e, podoba mi się biologia.
Moimi ulubionymi przedmiotami jest plastyka, angielski i e, W F. E, To, to jest takie nietypowe związanie przedmiotów, ale ja tak, to jest, są moje ulubione rzeczy.
Mm, Ja jestem bardziej humanistką, y, więc lubię y, polski, ale lubię też biologię. Y, Interesują mnie zwierzęta.
Lubię matematykę i informatykę. No, jeszcze nie wiem do końca, kim bym chciała być, ale y, raczej na programistkę i takie bardziej y, internetowe y, jakby zawody.
Przede wszystkim angielski, matematykę oraz informatykę, bo chcę zostać po prostu programistą w przyszłości. Dużo rzeczy mam zaplanowanych.
W sumie nie wiem, jest bardzo tak tyle interesujących zawodów, ale też y, ja, y, życie ma tak naprawdę większy wpływ na to niż ja sam myślę y, na to, kim będę. Oczywiście y, mogę iść tam, gdzie chcę, ale jednak y, no, nie wygram ani z losem, ani z przeznaczeniem.
Dzisiaj, pierwszego czerwca, składamy wszystkim dzieciom najlepsze życzenia. Mamy nadzieję, że spełnią się wasze marzenia, albo przynajmniej wygracie z losem i przeznaczeniem.